W dzisiejszym filmie przedstawię wam trzy okropne historie graczy Minecraft. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, bo po tej statystyce widać, że dużo osób nie ogląda, a nie subuje, więc chyba wiesz, co robić. Jak przydarzyła ci się jakaś dziwna sytuacja w Minecraft, możesz ją napisać i wysłać na mojego maila isupermwkbiznes@gmail.com. Zapraszam również do playlisty w celu nadrobienia poprzednich odcinków, w tym momencie wyświetla ci się w karcie. Dobra, pierwsza historia jest od użytkownika Gogi, która opowiada o książce. Jakiś czas temu postanowiłem pograć w Minecraft. Nie będę ukrywał, że miałem dosyć sporą przerwę i nie grałem w niego od ponad roku. Widziałem, co się pozmieniało, bo byłem na bieżąco z każdym nowym newsem. Pobrałem Minecraft z oficjalnej strony i zainstalowałem. Miałem małe problemy z Javą, ale gdy ją zaktualizowałem, wszystko było w porządku. Odpaliłem grę i stworzyłem nowy świat. Poza tym, że w menu było inne tło, nic się nie zmieniło. Grałem na wersji 1.18.1 pierwszy raz i byłem jej naprawdę ciekawy. Kiedy świat się stworzył, zobaczyłem, że coś jest nie tak. Wszystkie drzewa, które były obok mnie, zostały odwrócone. Bardzo się zdziwiłem, bo był to świeżo stworzony świat. Nie wiedziałem, o co chodzi, ale postanowiłem rozejrzeć się po świecie. Kiedy tak chodziłem, mijałem całe lasy odwróconych drzew i nagle spotkałem wioskę villagerów. Nie taką zwykłą. Cała wioska była odwrócona do góry nogami, tak jak drzewa, które widziałem. Bardzo się zdziwiłem i to mnie upewniło, że z tym światem jest coś nie tak. Chodziłem po wiosce i zastanawiałem się, czy to błąd generatora, czy może coś innego. Dziwne było to, że wszystkie moby razem ze mną chodziły normalnie, a nie do góry nogami, tak jak niektóre struktury czy lasy. Zebrałem trochę przedmiotów i ruszyłem dalej, w poszukiwaniu jeszcze dziwniejszych anomalii na moim świecie. Po kilku minecraftowych dniach spotkałem kolejną strukturę, która była zgliczowana. Tym razem była to piramida na pustyni, która też była wygenerowana do góry nogami. Robiło się coraz dziwniej, dlatego postanowiłem wpisać w wyszukiwarkę, czy ktoś może miał podobnie. Po jakichś 15 minutach surfowania po internecie nie znalazłem żadnych informacji dotyczących błędów, który przydarzył mi się w Minecraft. Próbowałem zrobić nowy świat, żeby zobaczyć, co się wydarzy. Kiedy to zrobiłem, okazało się, że stworzył się normalny. Wyszedłem z tego świata, aby wejść na tamten, na którym już zdążyłem dłużej pograć. Lecz okazało się to być niemożliwe. Nie wiem jak, ale ten świat po prostu zniknął. Spróbowałem sprawdzić folder save, ale nadal był jego folder, tylko bez plików w środku. Nigdy nie miałem takiej sytuacji w Minecraft, było to bardzo dziwne i nie wiem do dziś, jak można to wytłumaczyć. Druga historia jest od użytkownika sołtys.pl, która opowiada o glitchu. Pewnego dnia razem z kolegą grałem w Minecraft na naszym serwerze.
Nasz świat był nawet całkiem rozbudowany, posiadaliśmy wspólny dom z farmą i zagrodę dla naszych koni. Mieliśmy diamentowe sety i narzędzia. Ten dzień zapamiętałem bardzo dobrze, bo to, co zobaczyłem, ciężko jest zapomnieć. Byłem z kolegą na naszym serwerze, on miał na chwilę AFK, a ja chodziłem po kwadratowym świecie w poszukiwaniu slime'ów. Chciałem zrobić lepki piston do ukrytego przejścia w domu. Chodziłem z dobre 30 minut, a bagien nadal nie mogłem znaleźć. Kiedy mój kolega wrócił, nagle nasz serwer się wyłączył. Było to dziwne i podejrzane. Oboje nie wiedzieliśmy, o co może chodzić. Po chwili serwer włączył się sam ponownie. Od razu oboje na niego weszliśmy. Kiedy pojawiłem się na świecie, przede mną leżała jakaś książka. Ponieważ z kolegą gadaliśmy na Discordzie, powiedział, że przed nim też owa książka się znajduje. Oboje na chwilę zamilkliśmy, bo nie wiedzieliśmy, o co może chodzić. Przed tym, jak serwer się wyłączył, nie było żadnej książki. Poszedłem i podniosłem ją z ziemi. Kiedy miałem ją w ekwipunku, zauważyłem, że nazwa jest jakaś bardzo dziwna. Nazwana była jakimiś dziwnymi szlaczkami, jakby było to w innym języku. Mój kolega miał taką samą, identyczną. Kiedy otworzyłem książkę, nagle w moich słuchawkach zaczęła grać bardzo głośno muzyka. Tak, że nie słyszałem mojego kolegi. Musiałem zdjąć słuchawki i kiedy to zrobiłem, zobaczyłem, co jest na pierwszej stronie. Była to ilustracja jakiejś strasznej postaci. Bardzo się wystraszyłem, aż rzuciłem książkę przed siebie. Próbowałem coś mówić do kolegi, ale dźwięki z gry zagłuszały mi jego słowa. Bardzo się bałem, ale widziałem, że ta książka ma więcej stron niż ta pierwsza. Postanowiłem ją wziąć i ponownie przeglądnąć. Na każdej stronie widniała inna przerażająca postać. Nie wiem, jak to możliwe, że w książce z Minecrafta dodali ilustrację. Kiedy przeklikałem wszystkie strony, na końcu był napis I kill you, co oznaczało zabiję cię. Bardzo się bałem i zacząłem uciekać w stronę naszego domku. Nagle zobaczyłem powiadomienie, że mój kolega wyszedł z serwera. Nie wiedziałem, o co chodzi, bo muzyka nadal zagłuszała Discorda odpalonego w tle, więc nie mogłem zapytać kolegi, o co chodzi. Biegłem w stronę domku, kiedy nagle przede mną pojawiła się jakaś postać i serwer nagle sam się wyłączył. Nawet nie pamiętam, jak wyglądała, bo działo się to naprawdę bardzo szybko. Chciałem wejść na serwer ponownie, ale nie mogłem. Muzyka w momencie wyłączenia serwera przestała grać. Okazało się, że z kolegą nawet nie byłem połączony na Discord, bo nas rozłączyło. Kiedy próbowaliśmy odpalić serwer ponownie, maszyna pokazywała error i się nie odpalała. Trzecia historia jest o białym Endermanie. Enderman to wysoki czarny mob w Minecraft i każdy gracz, który grał w tę grę, powinien wiedzieć, jak on wygląda.
Kiedy grałem w Minecraft Java Edition 1.6.4, wydarzyła się bardzo dziwna rzecz. Wszedłem na mój świat, na którym grałem survival, pojawiłem się w moim domku, który parę dni wcześniej wybudowałem. W mojej rezydencji miałem też pieska o imieniu Lukas. Moja rozgrywka była na wysokim poziomie. Planowałem iść na Ender Dragona, lecz nie miałem oczu kresu, by zacząć poszukiwania portalu. Wziąłem wszystkie potrzebne mi itemy, czyli narzędzia, miecz, pochodnie i trochę jedzenia. Miałem oczywiście full set diamentowy. Chodziłem po świecie i czekałem, aż zrobi się noc. W tamtym momencie nic nie wydawało się podejrzane, lecz niestety z biegiem czasu to się zmieniło. Gdy zaczęło robić się ponuro, byłem już zwarty i gotowy, aby polować na endermany. Jednak było za wcześnie, bo żadne moby się nie respiły. Zrobiłem w tym czasie szybką bazę z desek i kobla, żebym w razie czego miał się gdzie schować. Zrobiła się noc, moby zaczęły się pojawiać, lecz niestety endermanów nigdzie nie mogłem spotkać. Po jakichś 20 minutach chodzenia po świecie i szukania czarnych istot, w końcu się udało. Zobaczyłem pierwszego endermana i po prostu na niego ruszyłem. Zacząłem z nim walkę, oczywiście ją wygrałem, lecz niestety z niego nic nie wyleciało. Znaczy wyleciało, ale były to punkty expa. Byłem już poirytowany, ponieważ cały czas jak spotykałem endermany, po ich zabiciu nic z nich nie wypadało. Zabiłem ich około 5, a oczu kresu nadal nie miałem. Nie poddawałem się i cały czas chodziłem i ich szukałem. Po kilkugodzinnej grze udało mi się zdobyć 4 oczy kresu. Nie miałem pojęcia, czemu tak mało, zwłaszcza że zawsze szło to szybciej. Było już późno, więc wyłączyłem laptop i poszedłem spać. Następnego dnia, gdy znalazłem wolną chwilę, postanowiłem, że dzisiaj na pewno uda mi się znaleźć potrzebną ilość oczu kresu. Ustaliłem sobie, że potrzebuję ich aż 24, było to trochę dużo, patrząc na to, że miałem ich tylko 4, więc brakowało mi 20. Więc bez owijania w bawełnę zacząłem tryhardować, żeby spełnić swój cel. Niestety nie wszystko było takie kolorowe, jak sobie założyłem w głowie. Gdy chodziłem po w miarę prostym terenie, nagle zauważyłem białą postać. Była nieco daleko, nie widziałem dokładnie, co to jest, ale postanowiłem podejść. W trakcie, gdy byłem coraz bliżej, miałem gęsią skórkę, a moje serce biło szybciej. Nie mogłem w to uwierzyć, bo moim oczom ukazał się biały Enderman. Tak, musicie mi uwierzyć na słowo, ale naprawdę zobaczyłem całego białego Endermana. Bardzo się wystraszyłem, bo nie wiedziałem, o co chodzi i niestety przez przypadek popatrzyłem mu w oczy. Jego oczy nie różniły się od zwykłego Endermana, chociaż mogły być nieco jaśniejsze. Momentalnie postać się przeteleportowała i zaczęła mnie bić. Ponieważ byłem w bardzo dużym szoku, postanowiłem zacząć uciekać. Enderman nie dawał za wygraną, cały czas mnie gonił i wydawał z siebie dziwne dźwięki, których nigdy wcześniej nie słyszałem w Minecraft. Po 5 minutach uciekania zaczęło mi brakować jedzenia i przez to nie mogłem biec szybciej. Nie miałem pojęcia, co zrobić w takiej sytuacji, więc postanowiłem po prostu budować się do góry.
Jak byłem 10 kratek nad ziemią, przyglądałem się Endermanowi. Nie zachowywał się jak normalny Enderman, jego ruchy były podejrzane. Stałem na górze i nie wiedziałem, co zrobić. Po dłuższych namysłach postanowiłem zejść na dół i podjąć z nim walkę. Skopałem parę bloków i zeskoczyłem. Biały Enderman automatycznie się do mnie przeteleportował i zaczął mnie uderzać. Był na tyle szybki, że nie mogłem w niego trafić mieczem. Jak się pewnie domyślacie, tego starcia niestety nie wygrałem. Co dziwne, na ekranie, na którym pojawia się informacja o śmierci, na całym ekranie była jego biała twarz. Po pojawieniu się w domku koło łóżka wybiegłem szybko w stronę moich itemów. Jak byłem w miejscu, w którym zostałem zabity, nie było ani Endermana, ani moich przedmiotów. Była to niecodzienna sytuacja, w której się znalazłem. Zacząłem sprawdzać, czy aby na pewno gram na zwykłym Minecrafcie. Pierw sprawdziłem, czy nie jest to może tekstur pack, ale po odpaleniu menu i przejściu w zakładkę z teksturami było po prostu pusto. Nie zdziwiło mnie to, bo byłoby to zbyt proste, żeby mogło okazać się prawdziwe. Wyłączyłem grę i wszedłem w folder .minecraft, żeby upewnić się, że nie ma tam innych plików, których nie powinno być. Po przejrzeniu wszystkich folderów z teksturami oraz plików tekstowych nadal nic nie miałem. Zacząłem szukać informacji w internecie, wchodziłem na różne fora, polskie, angielskie i w końcu coś znalazłem. Pewien użytkownik Reddita opisał podobną sytuację do mojej. Autor tekstu pisał o spotkaniu białego Endermana na wersji Minecraft 1.8.9. Zdziwiło mnie to, bo ja go spotkałem na wersji 1.6.4. Czytając dalej, dowiedziałem się, że autor tekstu zrobił screeny tego, co zobaczył. Po wejściu w linki, które wysłał, rzeczywiście widniał na nich biały Enderman. Opisywał on, że zrobił kilka screenów, lecz tylko na jednym udało mu się złapać Endermana. Nareszcie nie było nic, było tylko widać świat Minecraft i mgłę. Po przeczytaniu historii, która go spotkała, naprawdę się ucieszyłem, że nie tylko ja widziałem tą postać. Zacząłem szukać dalej, bo skoro są dwie osoby, które go widziały, musi być ich więcej i się nie myliłem. Na rosyjskim forum znalazłem kolejną historię użytkownika, która pokrywała się z naszymi. Autor opisywał też dziwne spotkanie białego Endermana, który go zabił w domku. Nie było zbyt wielu szczegółów, ale po prostu pisał, że nagle przeteleportował się biały Enderman i po prostu zaczął go atakować. Czym dłużej szukałem, tym więcej znajdowałem. Nie byłem jedyną osobą, która spotkała niecodziennego Endermana na swoim świecie. Znalazłem pewien wpis na bugs.mojang.com, w którym zgłoszono pojawienie się białego Endermana. Moderator strony odpisał autorowi postu, czym może być spowodowane spotkanie białej postaci. Pisał tam, że jest to spowodowane render distance, które może być ustawione na najniższe, przez co jak widzimy Endermana, jest on po prostu za mgłą i dlatego może wydawać się biały. Nie pasowała mi ta odpowiedź, ponieważ ja grałem na far i doskonale widziałem Endermana bez żadnej mgły. Cały czas przeglądałem internet w poszukiwaniu poszlak, nie wydawało mi się, żeby pojawianie się tej postaci było bez przyczyny. Włączyłem ponownie Minecraft i zacząłem szukać. Po prostu chodziłem w nocy i obserwowałem moby. Nie działo się nic dziwnego, każdy Enderman, którego spotkałem, był normalny.
W końcu po jakimś czasie wpadłem na super pomysł, żeby iść do Endu, bo tam Endermanów jest najwięcej. Użyłem komendy give, żeby przyspieszyć zdobywanie oczu kresu i drugiej komendy locate, żeby odnaleźć portal. Po przeteleportowaniu się do Strongholda znalazłem portal i go odpaliłem. Po wejściu do Endu po raz pierwszy okazało się, że smok został pokonany. Totalnie nie wiedziałem, o co chodzi, zwłaszcza że nigdy wcześniej nie byłem w Endzie na tym sejwie. Chodziłem po wyspie i myślałem, co mogło się wydarzyć. Wokół mnie było pełno Endermanów, które były normalne. Do dzisiaj nie wiem, jak to jest możliwe, że spotkałem tą postać. Nie zostawiła po sobie żadnych śladów. Nie było podejrzanych plików tekstowych, tekstur czy zmian w grze. Najdziwniejsze było to, że smok Endu został pokonany, a ja nie wiem przez kogo albo przez co. Nigdy więcej nie spotkałem białego Endermana i uważam, że był to jakiś błąd Minecrafta. Dobra, to by było na tyle. Jeżeli film ci się spodobał, koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Jak przydarzyła ci się jakaś dziwna sytuacja w Minecraft, możesz ją napisać i wysłać na mojego maila isupermwkbiznes@gmail.com bądź na mojego Discorda na kanale tekstowym Wasze Historie. Trzymajcie się!